Losowa ciekawostka o skokach narciarskich. Jak pewnie wiecie, w tym roku w letnim Grand Prix oprócz panów skaczą również panie. Jest to pierwszy raz w historii, kiedy to panie rywalizują na polskiej skoczni. Ale czy naprawdę pierwszy raz w historii? Przekonajmy się. dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w ramach Pucharu Świata Pań miały zostać rozegrane dwa konkursy w Szczyrku na skoczni Skalite. Niestety nie doszło do tego ze względu na to, że Polski Związek Narciarski nie miał na to pieniędzy. A szkoda, bo mogliśmy mieć wtedy fajne, naprawdę fajne zawody. Chciałem też zaprosić Was tu, gdzie już w poniedziałek wlatuje pierwszy odcinek letniego punktu H S. Tu, czyli na nasz Facebook Podnarty, gdzie jeden z naszych korespondentów prosto z Wisły, czyli Krzysiek Sachmata, będzie wrzucał linki do swoich artykułów z Winterschussa, gdzie przeprowadza wywiady oraz opisuje ogólnie wszystkie zawody. Oraz na nasz Instagram Podnarty, gdzie Adrian będzie też wrzucał na bieżąco wszystkie wyniki. Serdecznie Was zapraszam.